No jak pamiętam, to będzie, będzie chciał, żebym się przebrał.
Jak to jest być Wiedźminem?
Gdzie ty jesteś? Myślałem, że coś Geralt odpowie.
Chciałbym sobie porzucać znaki.
Jakie znów znaki?
Wiedźmińskie, a jakie by inne? Nigdy tego nie robiłem, a to może być ciekawe.
Trzymaj.
Wolałbym nie marnować czasu.
<laughs>
Przed północą najważniejsze jest to, co ja bym wolał.
Dobra, weźmiemy tego konia.
Jedź, Płotka!
Rącze masz bydle. Ładny pokrój, mocny zad, stabilny kłom. No, no.
Widzę, że się na tym znasz.
No ba! Za życia konie i kobiety to były moje dwie największe pasje.
Konia mi straszysz. Płotka nie przepada za duchami.
<laughs>
Pamiętam ten młyn. Zawsze jak coś przeskrobaliśmy z Olgierdem, to tu się chowaliśmy. Pewnego razu stary Jaromir przyłapał nas tu na piciu okowity. To były czasy.
Jeszcze jej nie ma. Musimy zaczekać.
A, bo te stroje będą na powieszone. I się nie będzie chciał przebrać.
Ech, jak romantycznie.
Spierdalaj.
<laughs> Spierdalaj. O, jak romantycznie. Spierdalaj.
No zobacz. Dla takiej dziewczyny nie jeden rozpętałby wojnę. Albo chociaż zrobił zajazd.
To prawda, pięknie wygląda. Chodźmy.
Hola, hola, zaczekaj. No nie wierzę, chcesz iść w tym?
A w czym?
Czy ty widziałeś, jak ona jest ubrana? Naprawdę nie mam zamiaru paradować przy niej w śmierdzącym kaftanie. Na wesele inaczej niż w kontuszu absolutnie się nie godzi. No bo jak?
Akurat nie mam żadnego pod ręką.
Błagam, jak to nie? A tam?
Nie, nie będę kradł.
O nie, nie będziemy kradli.
Ale daj spokój, tylko pożyczymy.
<laughs> No tak, Geralt nie chce, to Witold weźmie.
Ten się nada. Dobrze leży, jakby na mnie szyty. Jeszcze buty. Trzeba być w butach na weselu.
No ma.
Mm, no i jeszcze to. Niech mnie usieką, jeśli kiedykolwiek widziałem piękniejszą dziewczynę.
Nie mogą cię usiec, bo już dawno to zrobili.
Oczy jak u sarny, łabędzia szyja i kibić taka, że dłoń mi obejmiesz.
Wiesz co? W tej wersji jesteś całkiem zabawny.
<laughs> A, dwójkę dam.
Widzisz, dotąd Geralt był nudziarzem, ale dzisiaj to się zmieni.
Widzę, że nawet bardzo. Nigdy nie był zbyt wylewny.
Był głupi, ale ja to wszystko naprawię. Wyjdziesz za mnie?
To poważna decyzja, <laughs> ale pomyślę o tym. Na razie idziemy na wesele mojej przyjaciółki. Mogę cię prosić, żebyś dał mi porozmawiać z Geraltem?
A po co? To ja mam się bawić, a nie on.
Tylko na chwilę, zaraz do niego wrócisz.
Tylko się pośpiesz, dobrze? No, żeby mi to nie trwało do północy.
Geralt, teraz przedstawię cię młodej parze. Zrób coś, żeby twój przyjaciel nie narobił wstydu.
Nie mam nad nim władzy. Czuję się jak ostatni dureń, kiedy wypowiadam te bzdury.
Niektóre rzeczy mi się podobały.
Które na przykład?
Dobrze by ci zrobiło, gdybyś czasami był trochę bardziej swobodny.
Swobodny? Uważasz, że jestem sztywniakiem?
Chodzi o to, że miło by było, gdybyś od czasu do czasu mógł po prostu cieszyć się życiem, a nie tylko rozwiązywać problemy innych.
Ach, zaraza. Nigdy nie zrozumiem kobiet.
Pewnie, że nie. Jesteś durny jak końska kulbaka. Na szczęście masz mnie.
<laughs>
Potem porozmawiamy. A teraz chodźmy na wesele. Niech się duch zabawi i miejmy to z głowy.
No, wreszcie powiedziałeś coś mądrego. To co, bawimy się do białego rana.
Aż czas tylko do północy i ani chwili dłużej.
Co? To za mało. Do północy to nawet nie zdążę się porządnie napić. A co dopiero...
Postaraj się. Myślę, że dasz radę. Umowa jest taka, że bawisz się do północy. Potem są oczepina, ty wracasz skąd przyszedłeś.
Niech ci będzie.
Tędy, moja śliczna.
<laughs>
Świecie! Wróciłem!
Różne zabawy, takie tam.
No, no, weselisko jak się patrzy. Stoły zastawione, a widzę, że i napić się będzie z kim. No i panny jak marzenie. Ale żadna nie umywa się do ciebie. Shani, uważaj na psa. W tej budzie muszą trzymać kundla wielkości konia.
Dziękuję za troskę, ale buda jest pusta.
Spuścili takie wielkie bydle z łańcucha? <laughs> Ciekawe, co na to weselnicy. Zabawa rzeczywiście będzie przednia.
<laughs> Zabawa będzie przednia.
Ale piękna jarzębina. Jak byłam dzieckiem, robiłam z niej korale.
A, a ja w szczenięcych latach pędziłem z nich okowitę z Olgierdem.
A teraz przedstawię cię państwu młodym. Proszę cię, żebyś zachowywał się godnie.
Dla ciebie wszystko, shani.
Uff.
Prowadź.
No, to zadanie będzie naprawdę długie.
Chodź, przywitajmy się. Pora się przywitać.
Cieszymy, że udało wam się przyjechać z tak daleka.
Bądź uprzejmy.
No to czekamy w kolejce. A jednak nie.
Jeszcze raz wszystkiego dobrego.
Tak.
Dziękujemy.
No, to kolej na nas. Niech wam się darzy, kochani.
Życzymy wam zdrowia i serdeczności, żeby zgoda między wami była i miłowanie.
Dziękujemy wam. Dziękujemy z całego serca.
Dobrej zabawy na weselisku.
Teraz my.
Oto moja przyjaciółka Aldona, jej wybranek Jawnut.
Bardzo mi miło. Wszystkiego najlepszego na nowej drodze życia. Ja jestem Wit...
A to mój przyjaciel z dawnych czasów. Geralt z Rivii.
Tak to ja, Geralt, Wiedźmin. Dziękuję za zaproszenie. Lubię wesela, lubię panny młode, są takie pachnące, nic tylko wziąć i...
Właśnie! Jestem pewna, że wszyscy będziemy się dobrze bawić.
Powiedz mi, Aldono, skąd się znasz z moją kochaną Shani?
Poznałyśmy się na studiach medycznych w Oxenfurcie.
To były piękne czasy.
Niestety, dla mnie szybko się skończyły. Mojej rodziny nie stać było na to, żebym się uczyła i po roku musiałam wracać do domu.
No, na naukę nigdy nie jest za późno. Twój mąż na pewno nie tylko cię utrzyma, ale pomoże ci skończyć studia.
No, nie wiem, nigdy o tym nie rozmawialiśmy.
Jawnucie, chyba nie wziąłeś sobie Aldony tylko po to, żeby się z nią w łożu zabawiać. Pomożesz jej, prawda?
To jest nasza sprawa. Nie trzeba, żebyś się wtrącał.
Ja się nie wtrącam, tylko pytam.
<laughs>
Bo widzisz, polubiłem twoją żonę jak siostrę. Dlatego ciebie traktuję jak szwagra. Pomożesz jej?
No cóż, na pewno będziemy musieli o tym porozmawiać.
No i to rozumiem, byku. Od razu poznać, że porządny z ciebie chłop.
No nie mogę. Dobra, lecimy po kolei.
Ciekawy jestem, dlaczego wybrałeś Aldonę. Czyżby chodziło o posag?
Zapewniam cię, Wiedźminie, że nie chodziło mi o pieniądze.
Rodzina Jawnuta jest dużo zamożniejsza od mojej. Mają warsztat tkacki.
Długo musiałem przekonywać matkę, żeby się zgodziła na ten, jak to nazwała, mezalians.
Nigdy mi o tym nie mówiłeś. Podobno pieniądze nie mają dla ciebie i twojej rodziny znaczenia.
Bo tak jest. Mnie też mówił, że nie przeszkadza mu twoje pochodzenie.
O, na początku to nic nie przeszkadza. Ale zobaczycie, za pięć lat to wam wszystko zacznie przeszkadzać.
Mnie zaczyna przeszkadzać to, co mówisz. Nie wiem, skąd pochodzisz, ale w tych stronach obrażanie młodej pary na weselu nie uchodzi.
Ale jakie obrażanie! Przestrzegam was tylko, bo się trochę znam na ludziach.
<laughs> Geralt i te jego żarty. Ma dziwne poczucie humoru.
No, nawet bardzo dziwne.
<laughs>
Jesteś niezwykle piękną kobietą, pani.
Yy, dziękuję.
Mogłabyś mieć każdego.
Do czego zmierzasz?
Ciekawe, dlaczego wybrała akurat ciebie, Jawnucie.
Nie podoba ci się wybór mojej żony?
Nie mój cyrk, nie moje pchły. Pytam z czystej ciekawości.
To uważaj, żebym ci nie musiał ręcznie wytłumaczyć wyboru mojej żony.
<laughs> Byłby mojej.
Dla czystej przyjemności.
I po co od razu te nerwy, przyjacielu? Czy ja ci ubliżyłem? Chodzi mi tylko o to, że twoja żona to piękna kobieta, a ty zamiast mi podziękować, to się rzucasz. Trochę ogłady.
Geralt, daj spokój. Po prostu się w nim zakochała. Jawnucie, zapewniam cię, że mój przyjaciel nie miał niczego złego na myśli.
<laughs>
Nie ma co gadać, czas ucieka.
No, czyżbyś się gdzieś śpieszył?
Ja? Skądże? Po prostu chciałem popróbować waszej okowitki, potańcować z białogłowami, takie tam.
Zaprosiliśmy z Jawnutem wiele ładnych panien. Może któraś wpadnie ci w oko.
To na pewno.
A może ty którejś wpadniesz?
Byłoby miło, ale tak po prawdzie to już mnie mniej obchodzi. Napijmy się.
No dobra, to powiem, że dosyć długa misja, no cóż. Dobra, wypróbujmy wszystkie te konkurencje w ogóle. Co to jest ciekawego?
Przyjechał tutaj na pewno, bo sama go widziałam.
Można wam jakoś pomóc?
Shani, moja kochana, nie uwierzysz, co się stało. Wydaję za mąż moją jedyną córkę. No to chciałam, żeby weselisko było porządne. Dlatego zamówiłam prawdziwego połykacza ogni.
Nigdy nie widziałem takiego magika.
Panie, to są bardzo drogie pokazy. Przyjechał z samego Novigradu.
Daleko nie miał.
Nie będę żałowała pieniędzy na moją córkę. Rodzina pana młodego ma nas za biedaków, ale przekonają się, jak bardzo się mylą.
No chyba jednak się nie przekonają, bo połykacz przepadł jak kamień w wodę.
Bo kundel pana młodego go pogonił. Przeklęty diabeł!
To mechanik zabrał ci
Dobrze go nazwali.
Ale spokojnie, duszko, przecież pan Wiedźmin tu jest, może on nam pomoże.
samochód. Joktis. Nie no, odebrany został, a dobra, bo... Bo się coś było nie tak z samochodem. No to go zaniosłem do mechanika. Dzisiaj go odebrałem.
Zanim zacznę moje wiedźmińskie śledztwo, potrzebuję kilku wskazówek. Powiedzcie wszystko, co wiecie.
No więc połykacz ogni przybył tutaj koło południa. Zjadł drugie śniadanie i chciał się rozejrzeć. Wtedy ten okropny diabeł go zobaczył i zaczął ujadać jak obłąkany.
Dlaczego?
Nie, ja odebrałem.
Pojęcia nie mam.
Odebrałem samochód od mechanika.
Nie spodobał mu się i już. Może wyczuł, że to połykacz ogni, a każde zwierzę ognia się przecież boi, nie?
Nie mechanik odebrał, tylko ja odebrałem. Jakbym pisał, że mechanik odebrał, to bym tu napisał zawiozłem samochód do mechanika,
Jakby się bał, to by chyba uciekł, a nie gonił.
To głupi pies i nigdy z nim nie wiadomo.
bo coś nie trybiło w nim.
Zerwał się z łańcucha i pogonił połykacza w las.
<laughs> Jajca sobie robię?
Głupi, nie głupi, ale to pupilek naszego zięcia. Jak przepadnie, to będzie awantura.
Dobry.
Nie musicie się już niczym martwić. Wiedźmin, to znaczy ja, znajdzie wam tego połykacza.
To bardzo miłe, ale nikt nie wie, gdzie go szukać.
Nie szkodzi. Wiedźmini, to znaczy my, mają swoje sposoby. No to jak wyglądał ten połykacz?
Nosił taką charakterystyczną błazeńską czapkę. Po tym można go poznać.
Znajdę go.
Dziękujemy i trzymamy za słowo.
To jest za głos tego Geralda?
Miło, że zgodziłeś się pomóc, ale na pewno sobie poradzisz?
Eee, to jest zadanie, gdzie Witold von Everec opętał Geralda.
Tak do końca to jednak Wiedźminem nie jesteś.
Ja poszukam tego magika. Ja, dobra? Tylko pamiętaj, nic mi nie pomagaj. Ach, to będzie przednia zabawa, ale muszę sam.
Tłumacz, proszę bardzo.
Inaczej to się w ogóle nie liczy.
A, niech będzie. Na twoim miejscu zacząłbym od znalezienia śladów tego psa i poszedłbym po trop.
<laughs> Dobra. No i jedno zadanie z dodatku Serca z Kamienia.
A, dobra rada, tak zrobię.
A, shani, idziemy z Witoldem szukać połykacza.
Aha.
Jakbyśmy nie wrócili przed północą, to...
Spokojnie, wrócicie. Wierzę w was.
No to idziemy! Ahoj, przygodo!
No to trzeba uważać, że takie zabawne. <laughs> Dobra, szukamy tylko połykacza ogni w ogóle.
Mam nadzieję, że ten mutant znajdzie połykacza ognia. Tyle pieniędzy na niego poszło.
Nie chce mi się łazić.
Tu są psie ślady, ale jakieś małe.
Jak poszukiwania?
A ten diabeł to musi być wielkie bydle, jak go trzymają w takiej budzie.
Jak na razie nie dowiedziałem się zbyt wiele.
Ale się nie poddaję.
No, zobaczymy tą budę.
Pies wyrwał łańcuch ze ściany?
Podoba mi się ta wiedźmińska robota.
Znaczy, że żreć mu nie dawali. Albo ten połykacz go tak strasznie wkurwił. Wyszczerbiona miska? No chyba miski nie próbował zeżreć. Dziwny jakiś ten pies.
<laughs> Dziwny ten pies.
Dwa razy widziałem tak dokładnie obgryzioną kość. Raz w mrowisku, a raz jak przez tydzień nic nie jadłem, a potem złapałem kurę.
<laughs> Potem złapałem kurę.
Nie chce mi się łazić po psich tropach. Poczekam tu na ciebie.
Dobrze, moja złota. Ja pobruszę, a ty poczywaj. Niedługo wracam.
Jest na niego, psa na niego puścili.
To wygląda jak czapka połykacza ognia. Mówili, że jest błazeńska. Musiał ją zgubić, uciekając przed diabołem. Mam dwa wnioski. Połykacz jest tłusty i tchórzliwy.
<laughs> Tłusty, tchórzliwy.
Jest i nasza zguba.
Czy ja dobrze widzę? Ta pierdoła wlazła na drzewo, żeby się ukryć przed takim pieskiem?
<laughs>
Najwyraźniej tak. Złaź stamtąd, człowieku!
O nie, ani mi się śni. Jeszcze mi życie miłe.
Jeszcze mi życie miłe.
No i co robimy?
Nie wiesz, co się robi z takimi wrednymi pieskami?
Ja bym go pogonił kijem. No, tylko że to jest jednak mało wiedźmińskie.
Za to skuteczne.
O, jeleń. Już wolę tego najpierw psa odgonić.
I po kłopocie. Złaź, człowieku. Jak widzisz, pozbyłem się tego straszliwego psa.
Na pewno nie wróci.
Na pewno.
Zawsze lepiej dmuchać na zimne.
Geralt, przecież ten dureń jest nawalony jak stodoła. Mam nadzieję, że wszystkiego jeszcze nie wypił.
<laughs>
Uratowałem ci życie. To może chociaż dasz mi się napić.
Ależ proszę bardzo.
Przed nim miód, powiem ci. Zaczynam rozumieć, czemuś się tu sam z nim zaszył.
Ano przedni, a ja przed psem uciekałem. Psem, co ja gadam? Potwór to był diabelski. Dobrze go nazwali.
Jak to jest, że człowiek, który na co dzień igra z ogniem, boi się takiego małego psa?
To potwór był, diabeł.
Ta, już to słyszałem. Tchórz jesteś i tyle.
O, wypraszam sobie. Nie jestem tchórzliwy, tylko ostrożny. Wiesz, co by było, gdyby połykacz ogni nie zachowywał ostrożności?
Yy, pewnie usmażyłby sobie jęzor?
Zgadłeś! No, to teraz już wszystko rozumiesz.
Masz swoją czapkę.
Masz tu swoją czapkę. Zgubiłeś ją, jak uciekałeś przed psem.
O, moja czapeczka ukochana przynosi mi szczęście, zakładam ją przed każdym występem.
W takim stanie o występach możesz zapomnieć.
A, a w jakim ja niebie jestem w stanie?
Popatrz na siebie, łajzo. Ledwo się trzymasz na nogach.
Po pierwsze to bzdura, a po drugie do połykania ogni w ogóle niepotrzebne są nogi. W ogóle.
Dobra, dobra, nie będziesz mi tu mydlił oczu. Już ja znam takich jak ty. Słuchaj, no plan jest taki. Pójdziemy sobie teraz tą dróżką prosto na wesele, a po drodze trochę przetrzeźwiejesz.
Ale...
Cicho, milczeć jak mówię. Wiesz, to ja jestem? Szlachcic jestem. Krótko, nie odstępujesz mnie na krok. Wracamy na wesele, dajesz taki pokaz, że szanowni goście szczają po gaciach ze szczęścia. Są pytania? Nie słyszę.
D d d dobrze.
Jak dobrze, to dobrze. Idziemy.
Jak zapatrzyli, to trzeba ten, żeby się nie zdenerwowali.
Trzymaj się blisko.
Nie odejdę na krok. W tym lesie na pewno roi się od dzikich zwierząt.
O, Geralt nawet założył miecze.
Matko, niedźwiedź!
Niedźwiedź, niedźwiedź, chuj nie niedźwiedź. Schowaj się, ślepy durniu.
Ratuj mnie!
A, bo to Geralt. <laughs> Ty, mocny dzik. Dobra. Mocny dzik. Tego się nie spodziewałem. Jakieś eliksirki. Odwarki trzeba będzie się napić. O, może akcji użyję. No tak, nie mam zbroi, no to szybciej mnie rozwali.
Trzymaj się blisko.
Nie odejdę na krok. W tym lesie na pewno roi się od dzikich zwierząt.
No to zajebiście.
Matko, niedźwiedź!
Niedźwiedź, niedźwiedź, chuj nie niedźwiedź. Schowaj się, ślepy durniu.
Ratuj mnie!
No dobra, leży.
Czyś ty kiedy widział niedźwiedzia w kształcie dzika?
Mam słaby wzrok.
<laughs> Kształcie dzika.
Poza tym jestem połykaczem ognia, a nie przyrodnikiem.
A tak, byłbym zapomniał. O właśnie, nawet nie zapytałem, jak cię zwą?
Dawid Afternsborough.
<laughs> Dawid.
Słuchaj, Dawid! Trzymaj się mnie, a nic ci nie grozi. Zabieram twoją zapijaczoną mordę na wesele. Idziemy.
Proszę państwa, połykacz ognia się znalazł. Jam to, nie chwaląc się, sprawił.
A co z diabołem?
A bo ja wiem. Ujadał na połykacza, no to go odpędziłem. Myślałem, że sam wrócił.
Nie wrócił. W ogóle nie ma po nim śladu.
No to co? No to srał go pies.
Racja. Nigdy nie lubiłam tego pchlarza.
Uwaga, uwaga! Piękne panie, szlachetni panowie i wy, kochane dzieci! Zapraszam wszystkich na unikalny pokaz połykania ogni!
Shani, chodźmy obejrzeć te sztuczki. Za życia nigdy czegoś takiego nie widziałem.